Pisarz, żeglarz, żołnierz, szpieg. Ernest Hemingway. Człowiek orkiestra. Nie jeden już taki pojawiał się w moich opowieściach jako autor, ale Ernest był wyjątkowy i o nim, jego życiorysie oraz książkach przez niego napisanych opowiemy sobie w dzisiejszym filmiku. Zapraszam. Cześć, witajcie w Domu Dobrej Książki. Dzisiaj połączenie TBR-u, troszeczkę zmodyfikowanego, ale w nagrodę za tę modyfikację bonus, bo temat TBR-u będzie rozszerzony. Dzisiaj będzie mowa o książce Ernesta Hemingwaya Rajski ogród. Co prawda w planach TBR-owych miało być pożegnanie z bronią, ale na tym, że zmieniłam temat, zmieniłam książkę, zaważyły dwie rzeczy. Po pierwsze, pożegnanie z bronią mniej więcej znam. O ile czytałam to czytałam to chyba w szkole średniej, więc warto by było powtórzyć tą książkę. Mam ją tutaj, o, i na pewno to zrobię, być może widać w najbliższym czasie. Natomiast ponieważ pogoda dopisywała, to spośród mojego zbiorku wydanego przez Marginesy, a mam wszystkie książki do tej pory wydane przez Marginesy, wybrałam Rajski ogród. Tutaj przełożyła pani Ewa Borówka. I to też dzisiaj do tłumaczki na chwilę wrócimy, bo wygląda na bardzo zaangażowaną tłumaczkę, inteligentną, oczytaną. Ta adnotacja, która z tyłu książki, jest wyjątkowo ciekawa, ale do tego wrócimy za chwilę. Także na razie pokazuję mój kwietniowy, czyli nieco spóźniony TBR, zamiast pożegnania z bronią Rajski ogród. Dlaczego? O tym za chwilę. Zaczniemy jednakże kilka słów o samym Erneście Hemingwayu i tu mam książkę Nicolasa Reynoldsa, Towarzysz Hemingway, wydawnictwa Bellona. Ja już tą książkę Wam kiedyś pokazywałam. Ona została przetłumaczona przez Zbigniewa Kościuka.
I wydana już dobre kilka lat temu, bo w 2018 roku, ale myślę, że wciąż bez trudu ją zakupicie. Ja ją czytałam, ale dzisiaj o Hemingwayu opowiem Wam tak ogólnie. Sama książka jest bardzo ciekawa. Autor kilka lat spędził łącznie grzebiąc w archiwach, bardzo skrupulatnie wyszukiwał materiały, także pamiętajcie, że jeżeli mielibyście przeczytać, tak jak ja, bo przyznam, że to była moja pierwsza i ostatnia biografia Hemingwaya, wolę czytać jego książki niż książki o nim, chociaż generalnie bardzo lubię biografię i autobiografię, ale oglądałam też na tyle filmów dokumentalnych i gdzieś tam w czasie życia te informacje się pojawiały, że opowiem Wam trochę o Hemingwayu z tego, co się u mnie nazbierało. Więc Ernest Miller Hemingway, bo tak jest jego pełne nazwisko, imię i nazwisko, urodził się 21 lipca 1899 roku i może dzisiaj będę podawała tylko ciekawostki, bo kręcę ten filmik, wy tego nie wiecie, ale przed północą i po całym upalnym dniu 4 maja jestem trochę zmęczona, więc poopowiadam Wam to, co tygryski lubią najbardziej, czyli ciekawostki. Otóż Ernest urodził się w takiej nietypowej rodzinie, a może to nie jest nietypowa, bo w sumie tak w fizyce plus i minus, bo jego tata był lekarzem, notabene był jak dla mnie kopią ojca, był bardzo fizycznie do niego podobny, ale na tym chyba koniec podobieństw. No jeszcze jedna rzecz ich będzie łączyła, samobójstwo, ale o tym później. Natomiast dominującą rolę w jego życiu odgrywała matka, która była śpiewaczką operową, to przede wszystkim, ale była też malarką i ogólnie miała takie zacięcie artystyczne. I ona, słuchajcie, zmuszała Ernesta do grania na wiolonczeli. On tego nie chciał w domu, jak to w wielu domach o różne rzeczy. Przecież sama mieszkam w domu, który nie jest ogrodem różanym. Wierzcie mi, posiadanie dwóch dorosłych córek spali wam więcej kalorii niż pobyt na siłowni. I może na tym skończę. Ale u Ernesta też dużo się działo, ponieważ posiadał on o rok młodszą siostrę, A miał jeszcze chyba i trójka ich była, ale na pewno przynajmniej miał jedną rok młodszą siostrę i mama jego bardzo chciała dziewczynkę. Także w momencie, kiedy Ernest się urodził, ona była rozczarowana i do pewnego roku, gdzieś takiego przedszkolnego, do pewnego wieku, Ernest nosił sukienki i długie włosy. I jak zobaczycie sobie jakieś zdjęcie Ernesta, poszukajcie może gdzieś w internecie, to on wyglądał jak dziewczynka i miał rok młodszą siostrzyczkę i nawet mama kazała tej siostrzyczce repetować jedną klasę w szkole, tak żeby z Ernestem, na którego mówiła Ernestyna, dopóki się chyba nie zbuntował i nie kopnął jej w nogę. To już taki ode mnie, taka fantazyjna historyjka. No, robiła dziewczynkę. Dobrze, że chłopak miał wszystko dobrze poukładane w głowie i w odpowiednim momencie zaprzestał noszenia damskich ubrań, zbuntował się, ale do końca życia, o czym wspominają wszyscy jego znajomi, autentycznie nienawidził swojej matki. No i w sumie nie dziwię się, bo była ogromną despotką i trzymała całe gospodarstwo domowe, męża, dzieci w garści i mówiła im, co mają robić. To tak, żebyście poznali dzieciństwo jednego z największych pisarzy i to, że nawet nie mając jakiegoś sielskiego wychowania, można wyrosnąć na kogoś istotnego. A może właśnie tak jest, że im trudniej na początku, to człowiek wyrabia w sobie jakąś taką siłę. Ernest był w ogóle człowiekiem pełnym sprzeczności, bo zaraz będę mówiła. Po pierwsze, już w 1917 roku chciał wstąpić, czyli w wieku 18 lat, do armii, ale armia nie przyjęła go z powodu wady wzroku. Natomiast już w 1918 roku, czyli podczas wybuchu Wielkiej Wojny, później nazwanej Pierwszą Wojną Światową, przyjęto go jako kierowcę karetki Czerwonego Krzyża. I on tam pracował najpierw we Francji, z tego co pamiętam, potem we Włoszech. <coughs> We Włoszech nie tylko transportował rannych, ale sam został ranny. Został ranny, był wielokrotnie operowany. W 1918 roku był operowany Kilkanaście czy kilkadziesiąt razy, bo w jego ciele były setki odłamków łusek, tak? Czy nie wiem, co tam wydobywali z jego ciała. W każdym razie w czasie pobytu w szpitalu poznał o 7 lat starszą pielęgniarkę, zakochał się w niej. On miał 19 lat, ona 26, postanowili się pobrać. Nic z tego nie wyszło, bo panna go rzuciła po jego powrocie do Stanów Zjednoczonych, pisząc list, że już ma innego narzeczonego. Nie będę oczywiście się wgłębiała, przeczytajcie biografię, naprawdę jak nie tą, to inną, ale ta jest godna polecenia. Pokazuję tak, bo tu ją trzymam na stoliku. Co dalej, tak na szybko. Miał 4 żony i 3 synów. Kochał koty. Jego koty miały genetyczną wadę, miały takie podwójne łapy. One chyba potem zyskały nazwę kotów Hemingwaya. Uwielbiał łowić ryby i z tego co pamiętam również, jeżeli coś powiem nie tak, to skorygujcie mnie, bo te pamięci jednych rzeczy się dowiedziałam 20 lat temu, innych 30, a innych tydzień temu. Z tego co pamiętam, pewnego razu złowił 7 marlinów. Marliny to są takie ogromne ryby, które są opisane tu z tyłu za mną mam w Starym Człowieku i Morzu, za którą to książkę w 1954 roku dostał Nagrodę Nobla. On wiedział, o czym pisze, świetnie opisał rybaka Santiago, bo sam owe marliny, ryby ogromne, które były przecież większe niż sam statek jego bohatera Santiago, bo one miały ileś tam metrów, łowił. I to by było może na tyle, bo jeszcze oczywiście jako żołnierz brał udział w bitwie w Ardenach. Troszeczkę nie za bardzo czynnie, ale był tam, brał udział w oswabadzaniu Paryża i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz przejdziemy do troszkę ciemniejszej strony Ernesta. Ernest pił. Był alkoholikiem po prostu. On to tłumaczył tym tak trochę no zabawnie, chociaż nie wiem, czy to jest zabawne mówić o tym, iż twierdził, że pije, ponieważ tylko w ten sposób może rozmawiać z ludźmi, którzy są głupi. Tylko alkohol pomaga mu jakoś z nimi koegzystować.
Z trzecią bodajże żoną po II wojnie światowej wyjechał na placówkę do Chin i gdzieś tam być może został zwerbowany rzeczywiście przez komunistów. Ja nie pamiętam już szczegółów, szczerze mówiąc, ale pamiętam, że przyjaźnił się z Fidelem Castro, bo pozuje na zdjęciach z nim i u nas przyjaźnił się z jednym z generałów. Czy to był generał Świerczewski? Być może. W każdym bądź razie no, zaczęto go w Stanach, zwłaszcza w tych latach, kiedy była taka nagonka w Stanach na komunistów, uważać za komunistę, no, za którego zresztą się uważał. Wystarczy przeczytać jego taką flagową, sztandarową książkę Komu bije dzwon, książkę, po której każdy go rozpoznaje, jak nawet nie ma pojęcia, kim był Ernest Hemingway, to zna ten tytuł Komu bije dzwon. Pamiętajcie, nie pytajcie, nie pytaj, bije on tobie. Tak się zaczyna książka i pierwsze zdanie. To nie jest cytat z książki, to jest cytat innego poety. W ostatnich latach życia Ernest miewał obsesję. Być może żałował tego, że został szpiegiem, że wplątał się w różne rzeczy. W każdym bądź razie w lipcu, na początku lipca, a jak powiem, prawie cytując Rejs, to a dokładnie 2 <laughs> lipca wstał rano. Boże, to wcale nie jest śmieszne. Wyjął jedną ze swoich ulubionych strzelb i zastrzelił się. Jakiś czas później wytwórca tej serii strzelb nazwał ten model nazwą Hemingway. Także dużo tutaj mamy takich historii, które tak naprawdę są tragiczne, nieśmieszne. Próbuję się śmiać, żeby trochę ten tragizm stonować. No ale tak naprawdę faktycznie w rodzinie Hemingwaya było dużo samobójstw. Jak już kiedyś Wam wspominałam, nawet się potem zajęła tym specjalna grupa lekarzy i na podstawie bodajże, poprawcie mnie, jeżeli coś więcej o tym wiecie, wyodrębniła u nich gen samobójstwa, no bo faktycznie ojciec popełnił samobójstwo, Ernest popełnił samobójstwo, chyba jedno z jego dzieci popełniło samobójstwo i na pewno jego wnuczka Muriel, tak, Hemingway, również popełniła samobójstwo. Czy to może być zbieg okoliczności? Według mnie z matematycznego punktu widzenia nie. Więc ostatni raz pokażę Wam tą książkę. Towarzysz Hemingway, Nicolas Reynolds, wydawnictwo Bellona.
Tak wygląda, zapamiętajcie. I przechodzimy do książki, o której chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Wymieniłam Pożegnanie z bronią na Rajski ogród. Popatrzcie, jak pięknie wygląda. Przetłumaczyła na język polski pani Ewa Borówka. Pani Ewa Borówka pokusiła się, co jest fantastyczne, o takie posłowie tłumaczki, które jest fantastyczne, bo dowiedziałam się z tego całego mnóstwa rzeczy. Na przykład, że wersji Rajskiego Ogrodu było co najmniej kilka. Ta wersja, na którą zdecydowała się pani Ewa Borówka, była najgrubsza, <clears throat> z czego wynikała ta ilość wersji. Wynikała ona stąd, że Hemingway pisał Rajski ogród przez 15 lat z przerwami. Kiedy zaczynał go pisać, był w lepszej formie psychofizycznej. Kiedy kończył, już był na tyle alkoholikiem i na tyle był schorowany. On cierpiał na otyłość, na cukrzycę, na wysokie ciśnienie, że no, miał tych wersji wiele, potrzebował pomocy, jakichś tam sekretarzy, nie był już taki niezależny w każdym razie, jak to było wcześniej, kiedy, bo tego jeszcze nie dodałam, trenował boks, lekkoatletykę, uwielbiał piłkę nożną, jak już mówiłam, rybołówstwo, był taki bardzo, bardzo aktywny, no przecież był żołnierzem, sportowcem, dziennikarzem wojennym, bo był nie tylko pisarzem, był również dziennikarzem. No oczywiście jego najważniejsze osiągnięcia to nagroda Pulitzera z 1953 roku i nagroda Nobla, literacka nagroda Nobla za Starego Człowieka i Morze z 1954 roku, czyli rok po roku dwie największe nagrody, jedna dla dziennikarza, druga dla pisarza. Ale wracamy do Rajskiego Ogrodu, żeby nie dawać Wam za dużo spoilerów. Jeżeli mielibyście wybrać książkę Hemingwaya, ja jeszcze wszystkich nie czytałam, bo ponoć jest ich 41, ale czytałam kilka. Ta jest taka najbardziej wakacyjna. Jest teraz tak pięknie, mamy majówkę. No jak ja to kręcę, to już jest sobota w nocy, ale wciąż ta majówka jest. Jest upalnie, jest pięknie, jest kolorowo, jest późna wiosna. I tutaj akcja się toczy w czerwcu, lipcu, sierpniu i wrześniu we Francji, na wybrzeżu, tam gdzie są takie miejscowości jak Cannes, Jeszcze miejscowość, w której mój mąż spędzał wakacje, zanim mnie poznał, Antibes, tak? I kilka takich, gdzie mniej więcej sobie wyobrazicie, gdzie to się toczy. Ja tam nigdy nie byłam, ale mąż mówił, że jest niezwykle malowniczo. Druga połowa książki toczy się na wybrzeżu w Hiszpanii. Także mamy Europę Południową, z którą zresztą Hemingway kochał przez całe życie i wielokrotnie do niej wracał i wiele, wiele lat tam mieszkał. Także w swoich książkach również tam odłożę na chwilę. Tą część Europy lubił opisywać. Mamy młode małżeństwo. Zaczyna się sielankowo, zaczyna się idyllicznie. David i Catherine spędzają miesiąc miodowy, a właściwie nie miesiąc, tylko miesiące, bo ich na to stać. Na początku jest pięknie, są zakochani, no bo jak można inaczej. Catherine właściwie powinnam czytać. Catherine, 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 niech będzie po amerykańsku Catherine. Są zakochani i czas spędzają na uprawianiu miłości i jedzeniu. Więc pięknie, bo te posiłki są również tak malowniczo opisane, wiecie, te francuskie śniadanka, te croissanty z truskawkowym wsadem, kawa, znacie te europejskie, tak zwane kontynentalne śniadania, zaraz potem jakieś drinki, potem pływanie. No pamiętajcie, po alkoholu nie pływajcie, także oni tam po jednym sobie może strzelają, dużo pływają, opalają się, ale po pewnym czasie sytuacja zaczyna się psuć, bo Catherine zaczyna się zachowywać co najmniej dziwnie, a wszystko zaczyna się od zmiany fryzury, bo była dosyć taką długowłosą, piękną dziewczyną i zaczyna się coraz bardziej upodabniać do chłopaka. Na początku David, pamiętajcie, mówimy tu o pierwszej połowie XX wieku. Teraz pewne rzeczy są już normalne i nikogo nie dziwią, nawet jak ktoś się, nawet dziewczyna jak się ogoli na łyso, to jest totalnie okej. Natomiast wtedy to nie było takie oczywiste. No i ona jest taka awangardowa, no tak się może wydawać na początku, robi sobie fryzurę, jak to się mówiło, jak była mała, na chłopaka, ale też robi sobie włosy na taki, ona to nazywa skandynawski blond, czyli ten blond jest tak jasny, że przy niej to ja mam ciemne włosy, bo po prostu one są białe prawie.
I prosi, ale co później się akcja posuwa, bo prosi swojego męża, żeby zrobił to samo. Nie tylko ostrzygł się tak jak ona, ale również pofarbował sobie włosy. Pamiętajmy, mamy początek XX wieku, a przynajmniej pierwszą połowę. Mężczyźni nie farbują sobie włosów. Teraz to również jest okej, nie mamy z tym problemu, ale wtedy jeszcze były bardziej takie surowe normy społeczne. Ale to wciąż jeszcze obracamy się w jakiejś takiej formie ekstrawagancji. O, to będzie ładne słowo. On jest zakochany, jest pisarzem, jest artystą, więc wiecie, jest bardziej otwarty, ona jest bogatsza z domu, więc sponsoruje go, no i tak sobie żyją. A zakochany mężczyzna zrobi wszystko dla swojej kobiety. My już dziewczyny znamy te sztuczki, żeby mężczyźni jedli nam z ręki, zwłaszcza ładne i młode dziewczyny w czasie miesiąca miodowego, no to już w ogóle nie ma problemu. Ale pewnego razu Katrin przywozi ze sobą tą trzecią, którą nazywa następczynią. Wbrew tak naprawdę woli Davida, bo on kochał swoją żonę, on chciał być swoją żoną, po co mu ta trzecia? Ale Katrin, można powiedzieć, że zmusza go i ją, bo Marita, Włoszka, tak inna urodą różniąca się od Katrin, ma stanowić niejako drugą żonę, bo tak sobie Katrin wymyśliła. I tak naprawdę i David, mąż Katrin, i Marita stają się takimi psychicznymi zakładnikami szaleństwa, w jakie dzień po dniu, w które zaczyna Katrin popadać. I może na tym skończę, bo tutaj jeszcze spoilerów nie ma. To jest wszystko, co opowiedziałam, to jest tak naprawdę 1/3 książki i to bardzo ogólnie, co się dzieje później, co się stanie z tą trójką, a przede wszystkim jaka będzie dynamika tego trójkąta w momencie, kiedy na początku David i Marita wcale nie mają ochoty zostać kochankami. To nie jest tak, że każdy facet, któremu przywieziecie fajną, seksowną Włoszkę, zaraz się na nią rzuci. Nie, on był fajnym, młodym, zakochanym mężem. Nie zdradzę wam tego, ale powiem wam tak. Uważam, a czytam dużo, że jak na tamte czasy, kiedy powstała ta książka, jest ona naprawdę awangardowa, jest odważna, jest pikantna, jest przesycona erotyzmem, ale również neurotyzmem. I ja bym ją nazwała powieścią erotyczno-neurotyczną, albo inaczej, neurotyczno-erotyczną.
Jak się ta przygoda skończy? Czy skończy się happy endem? Czy skończy się tragicznie? I uwaga, uwaga, czy w ogóle się skończy? O tym dowiecie się, czytając książkę. Bardzo Was namawiam do tego przekładu. Nie czytałam innych przekładów, ale sama będąc tłumaczem, nie muszę znać oryginału, żeby wierzyć, że pani Ewa Borówka przetłumaczyła tą książkę najlepiej, jak było można, bo myślę, że tłumacze to po prostu czują. Jak tekst płynie, ja to zawsze powtarzam, jak dla mnie tekst płynie, książka jest przetłumaczona dobrze. Nie ma francuskich przypisów, bo oni tam dużo wtrącają francuskich słówek, no bo są we Francji, ale wydawnictwo Marginesy rozwiązało to tak, że wszystko jest w przypisach, tylko że to nie zostało podane w tekście. Także pamiętajcie, jak będziecie czytali, że wszystkie francuskie słówka odnajdziecie na samym końcu, bo tu macie czyste, tu na dole nie ma ani jednego przypisu, jest francuskie słówko. Ja o tym, że mogłabym sobie je przetłumaczyć, dowiedziałam się dopiero jak skończyłam książkę. Czyli jeżeli bym miała dać jeden malutki minusik, to właśnie tylko ten, że można było powiedzieć, napisać gdzieś, że przypisy są na końcu, a tego nie pamiętam, żeby było, ale pod każdym innym względem, również estetycznym, no popatrzcie, jaka piękna okładka, jakie kolory, książka jest pierwszej klasy. I jako koniec chciałam Wam powiedzieć, że następną książką, oprócz Pożegnania z bronią, za którą się teraz biorę, to są Wyspy na Golfsztromie, przełożone przez Jakuba Jedlińskiego. To dopiero kupiłam kilka dni temu, bo dopiero kilka dni temu była premiera marginesów tej książki, ale z tego, co czytam z tyłu, to jest również bardzo taka psychologiczna powieść dotycząca relacji ojca z synami, ponieważ ja jestem sama matką, no mogę już powiedzieć dorosłych córek, bo już w tym miesiącu moja młodsza córka skończy 18 lat. Mogę się tylko domyślać, że ta książka będzie mi się podobała. Dzieje się w latach 30. XX wieku i jest to, co jest ważne. Ostatnia książka, którą napisał Hemingway, została ona opublikowana dopiero 9 lat po jego samobójczej śmierci, bo w 1970 roku. Więc może ona jest dosyć gruba, ale może znajdziemy tutaj już jakieś początki jego depresji. On od jakiegoś czasu przecież przed śmiercią To jest chyba oczywiste, cierpiał nie tylko na alkoholizm, ale również na depresję, więc jeszcze tego nie czytałam, a już mam, nos mój mi mówi, że to będzie dobra książka. Ja zresztą, jak tu widzicie z tyłu, reszty nie dałam, bo mi się nie zmieściło, mam tam takie starsze wydania. Jeszcze Wam tylko pokażę, bo Marginesy nie wydały, więc na razie komu bije dzwon mam tutaj. To jest wydanie książki i wiedzy przełożone przez Bronisława Zielińskiego w 1987 roku. I zachęcam. Tych wydań jest na pewno dużo. Ja się cieszę tym. I to by było na dzisiaj tyle. Jeżeli podobał Wam się filmik o życiu i co najmniej trzech fajnych książkach, a uważam, że każda książka Hemingwaya jest fantastyczna i każda zawiera bardzo, bardzo, bardzo dużo autobiograficznych akcentów. Więc jeszcze raz, jeżeli podobał Wam się filmik, bo już się zakręciłam, polubcie go. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie mój kanał, bo nie wiem, kiedy następnym razem opublikuję następny filmik, bo przede mną bardzo dużo pracy różnego rodzaju i profesjonalnej, i różnych kwestii rodzinnych, także naprawdę zasubskrybujcie ten mój kanał, który jest taki młody i potrzebuje Was i Waszych subskrypcji, więc to będzie dla mnie takie docenienie mojej pracy i tego, że o północy siedzę tutaj i opowiadam dla Was, co nie znaczy, że nie sprawia mi to przyjemności, ale jednak staram się mniej więcej w miarę regularności, mojej regularności takiej bardzo południowej, wpuszczać te filmiki. Także to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Tylko jeszcze raz przypominam, ja mam takiego rodzaju profesję i takiego rodzaju obowiązki, że niestety nie mogę, jak inni youtuberzy, booktuberzy, wpuszczać filmików na przykład w każdą niedzielę i środę, czy sobotę i w czwartek. To jest niemożliwe. Mogę wpuszczać film, kiedy dysponuję czasem. I bardzo bym chciała, żebyście to wzięli pod uwagę. I tym akcentem mówię Wam do widzenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.